Witaj. Skąd możesz wiedzieć, że ktoś cię kocha? Może ktoś powiedział tobie, że cię kocha. Przypomina mi się anegdota o żonie, która zapytała swojego męża, czy ją kocha. Na co ten odpowiedział: powiedziałem ci przecież trzydzieści lat temu na ślubnym kobiercu, że cię kocham. Jak się coś zmieni, to dam ci znać. Widocznie same słowa jej nie wystarczyły, oczekiwała czegoś więcej. Dlatego to nasze uczynki są głośniejsze niż słowa. Jeśli ktoś tobie pokazuje szacunek, bierze na poważnie to, co mówisz, wychodzi naprzeciw twoim potrzebom i poświęca się dla ciebie, wtedy wiesz, że jesteś dla tej osoby kimś wyjątkowym. Jak zatem możesz pokazać, że kochasz Boga? Najlepiej będzie usłyszeć odpowiedź na to pytanie od Jezusa Chrystusa, który w Ewangelii Jana czternaście piętnaście powiedział: jeśli darzycie mnie miłością, będziecie wypełniać moje przykazania. Miłość jest znakiem rozpoznawczym biblijnego chrześcijaństwa. Jest to miłość bezwarunkowa, która nie kocha ponieważ, ale pomimo. Dlatego Pan Jezus niejednokrotnie podkreślał, że Jego naśladowcy mają okazywać miłość innym. A miłość do Boga ma wyrażać się w posłuszeństwie Jego przykazaniom. Nikt nie może twierdzić, że zna Chrystusa, a przy tym nienawidzić innych ludzi. Podobnie nikt nie może twierdzić, że zna Chrystusa, a przy tym bagatelizować Jego nauczanie. Ta prawda nie wzbudza kontrowersji w innym kontekście. Na przykład prawdziwi pacyfiści nie rozpętują wojen, a prawdziwi wegetarianie nie jedzą kiełbasy. Dlatego nie powinno nikogo dziwić, że nowonarodzeni chrześcijanie nie ignorują nauczania Jezusa. Każdy, kto nazywa siebie chrześcijaninem, a żyje w konflikcie z przesłaniem Jezusa, jest jak mięsożerny podżegacz wojenny, który nazywa siebie pacyfistycznym wegetarianinem. I nie chodzi przy tym, aby stosować nauczanie Jezusa z przymusu albo z obowiązku, bo, bo tak wypada. Zasadą jest miłość. Kochasz Boga nie dlatego, że musisz. Kochasz, ponieważ Jezus okazał tobie miłość. Skąd zatem możesz wiedzieć, że Bóg cię kocha? Poprzez to, że oddał za ciebie swoje życie. Uwierz mi, nie ma większego dowodu miłości, niż ktoś umiera za ciebie. Jeśli doświadczyłeś ogromu tej Bożej miłości, czy odczuwasz teraz pragnienie, aby okazać miłość Jemu?